TanieZwiedzanie umożliwia m.in. Muzeum przy Tunelu. Jeśli chcesz poznać więcej miejsc, które umożliwiają darmowy wstęp, odwiedź naszą grupę facebookową Wstęp wolny TanieZwiedzanie. Muzeum przy Tunelu w Ludwikowicach Kłodzkich to stosunkowo nowe muzeum, które powstało w 2021 roku. Znajduje się ono w Świerkach, w budynku dawnej stacji kolejowej. Muzeum to jest inicjatywą prywatną, założoną przez pasjonatów historii regionu. Ekspozycja muzeum skupia się na historii Ludwikowic Kłodzkich i okolic, ze szczególnym uwzględnieniem okresu II wojny światowej. W tym czasie w Ludwikowicach działał kompleks przemysłowy Riese, w ramach którego Niemcy prowadzili tajne prace nad bronią. W muzeum można zobaczyć m.in. eksponaty związane z tym okresem, takie jak dokumenty, zdjęcia, a także przedmioty codziennego użytku z tamtych czasów. Muzeum oferuje również możliwość zwiedzania tunelu kolejowego, który znajduje się w pobliżu. Tunel ten był wykorzystywany przez Niemców w czasie wojny, a obecnie jest udostępniony dla turystów. Muzeum przy Tunelu to miejsce, które z pewnością zainteresuje miłośników historii i militariów. Można tu poznać ciekawą i mało znaną historię regionu, a także zobaczyć unikalne eksponaty.